Tutaj do tych ćwiczeń do nauki mostków będziemy potrzebowali pomocy rodziców, żeby patrzyli na to, czy dzieci robią prawidłowo, pomagali im ewentualnie wyciągnąć trochę biodra do góry. Na początek osoba ćwicząca kładzie się na plecy, zgina nogi w kolanach, ręce położone przy biodrach i na początek same bioderka podnosimy do góry. Wysoko biodra, rodzic może przytrzymać za biodra, podnieść wyżej. Przytrzymujemy, wracamy i robimy tak 5 razy. I do góry raz. I wracamy. 2, 3, 4 i 5. Świetnie. Po tych ćwiczeniach pora trochę nasze plecy rozciągnąć, czyli siadamy w siadzie prostym i robimy skłon do przodu. Mocno skłon. Liczymy sobie do 10 w tym skłonie, tak? Czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I wstajemy do góry. To było pierwsze ćwiczenie uczące nas mocnego wypchnięcia bioder w mostku. Teraz wykorzystamy sobie do naszych ćwiczeń, więc wszyscy muszą sobie przygotować krzesełko. Bierzemy krzesło, kładziemy sobie przy ścianie, żeby nam nie odjechało. Na krzesełko najlepiej położyć koc lub jakiś miękki materac.
Chodzimy.
I co musimy zrobić? Osoba ćwicząca staje sobie za krzesełkiem, kładzie sobie plecy tutaj na krzesło. Rodzic przytrzymuje za biodra, za uda, a osoba ćwicząca rozciąga się mocno, tak żeby dotknąć rękami podłogi. Przytrzymujemy, liczymy do 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Wstajemy do góry i robimy skłon, żeby odpocząć. Pamiętamy skłon dokładnie, tak żeby mięśnie nasze odpoczęły. Powtarzamy to jeszcze 3 razy. Czyli drugi raz.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
I wstajemy do góry.
I wracamy.
A możemy pomóc dzieciom wstać, jeżeli nie są w stanie jeszcze wstać same. I znowu skłon.
Pamiętamy, co po każdym mostku robić skłon do przodu.
I kolejny raz, hop, ręce kładziemy. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wstajemy, możemy pomóc. Hop.
I oczywiście skłon do przodu. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
I ostatni raz. Przytrzymujemy nogi, kładziemy się. Hop.
Pamiętamy, staramy się trzymać ręce proste, czyli tu.
Proste ręce w łokciach, dłonie ułożone na podłodze. 5, 4, 3, 2, 1, 0 i wstajemy. Jeżeli ktoś daje radę sam, to wstaje samodzielnie, jeżeli nie, to mu pomagamy.
Oczywiście i skłon.
Po każdym wykonujemy skłon. I teraz spróbujemy już zrobić mostki, ale na naszej macie.
Na razie próbujemy zrobić mostek z leżenia, czyli jak ktoś potrafi ze wstania, to może już robić ze wstania, ale kto nie, to robimy z leżenia, co by sobie nie zrobić krzywdy.
Dokładnie. Rodzice tutaj są bardzo potrzebni, w szczególności do osób, które nie potrafią jeszcze tych mostków zrobić.
Tak.
Ustawiamy się w ten sposób, że zginamy kolana, ręce kładziemy przy uszach,
Palce obrócone do plec, kładziemy całą dłoń.
do pleców dokładnie i podnosimy wysoko biodra. Możemy przytrzymać za te biodra i trzymamy. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wracamy. I teraz, żeby odpocząć, nakrywamy się nogami. Leżenie przewrotne, liczymy do 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Wracamy do siadu prostego i robimy skłon w przód. I też liczymy do 5. Raz, 2, 3, 4 i 5. Kładziemy się z powrotem na plecy. Ustawiamy się w pozycji do mostków. Stopy, ręce. Powtarzamy. Drugi raz, rodzice pomagają. Hop. I trzymamy. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wracamy powoli. Znowu nakrywamy się nogami.
Nogi proste, pamiętamy, co nogi proste.
Nogi proste w kolanach, dokładnie. Wracamy do siadu prostego, robimy skłon w przód. I robimy trzeci, ostatni raz i za chwilę spróbujemy wersję trochę trudniejszą. I teraz próbujemy sami. Jeżeli dajemy radę, to próbujemy sami. I trzymamy. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wracamy, kładziemy się na plecy. Nakrywamy się nogami do leżenia przewrotnego. I wracamy do siadu prostego, robimy skłon w przód. Chwilę mamy na złapanie oddechu, na to, żeby odpocząć. Teraz spróbujemy wersję trochę trudniejszą. Rodzice oczywiście są jak najbardziej potrzebni dla tych osób, które jeszcze sobie z tym dobrze nie radzą. Spróbujemy wersję z podniesioną, zgiętą nogą.
Tak.
Ćwiczenie potrzebne nam później do przejść w tył.
Najpierw próbujemy ugiętą, później już będziemy próbować prostą.
I taka sama zasada, czyli ustawiamy kolana, zginamy, hop.
Czyli tu.
Rodzice mogą trzymać za biodra z tych osób, które nie dają radę, ustabilizować.
I próbujemy uginać nogę, podnieść do góry.
Hop.
Ugiętą nogę podnieść do góry.
Dokładnie. I hop, wracamy do...
I robimy skłon do przodu. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
I próbujemy tą samą wersję, ale z wyciągnięciem drugiej nogi. Też pomagamy. Liczymy 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wracamy. Robimy skłon do przodu.
I już.
Dla osób, które robią to już bezproblemowo, można spróbować oczywiście zrobić to z prostą nogą, ale to tylko osoby, które radzą sobie już bez problemu z tym ćwiczeniem. Po takiej dawce ćwiczeń na mostki fajnie będzie rozluźnić trochę nasze plecy. Pokażemy sobie teraz ćwiczenia, które nauczą nas też prawidłowego zachowania w przewrotach, czyli będą to wszelkiego rodzaju kołyski. Teraz trochę ja poćwiczę. <laughs> Kładziemy się na plecy. Przyciągamy kolana do klatki piersiowej, łapiemy się za piszczele i kołyska do przodu, do tyłu, bujamy się raz, dwa. Pamiętamy, żeby głowa nie dotykała parkietu.
Czyli broda mocno przyklejana do klatki.
Dokładnie. I 10. Komu się udało 10 razy zrobić kołyskę w leżeniu na plecach. Teraz z siadu, czyli siadamy sobie. Przy ręce będą już tutaj potrzebne nam do odepchnięcia się.
Przesuń się trochę do przodu. Do przodu przesuń się.
Tak, żebyśmy mogli się nimi odepchnąć i robimy kołyskę, ręce przy głowie, odpychamy się, hop, wracamy. I jeszcze raz do tyłu, ręce odpychają się, wracamy. To jest ćwiczenie, które uczy nas ułożyć ręce w późniejszych przewrotach do tyłu. Czyli robimy kołyskę z siadu do siadu. Ręce odpychają. Jeszcze 3 razy. Raz. I dwa.
2 i 3.
I trzy. I uwaga, teraz wersja trudniejsza. Zrobimy to z przysiadu. Kładziemy ręce. Chowamy głowę. Pamiętamy, żeby głowę schować, żeby głowa nie dotykała podłogi. Robimy kołyskę do tyłu. Wracam do.
I próbujemy wstać.
I tak jeszcze 3, 4 razy. 2, 3, 4 i 5. I teraz wersja najtrudniejsza, też 5 razy.
Musisz się przesunąć do tyłu teraz, bo nie widać, jak będziesz wstawać.
Próbujemy.
No.
Teraz musimy spróbować kołyskę, tak żeby wstać do góry.
Tylko uważaj na ścianę.
Hop. I wstajemy do góry.
Dobrze, dobrze jest. Nie widać.
Zrobię może w tą stronę, będzie widać.
O, no.
Kołyskę. Hop. 2. Jeszcze 3. 3.
4 i 5. Można się teraz napić, wyrównać sobie oddech. Zostały nam jeszcze dzisiaj na treningu ćwiczenia rozciągające. Za chwilę się chwilę porozciągamy. Pamiętamy, żeby zawsze po dawce takich ćwiczeń wzmacniających, ćwiczeń do mostka, porozciągać się, żeby nasze mięśnie mogły się zregenerować i lepiej odpocząć. A rozciąganie poprowadzi pani Lesia.
Tak, jasne. Właśnie, stajemy w rozkroku, ręce wyciągamy do góry i staramy się zrobić skłon do jednej nogi, ale pamiętamy, co by kolana były proste, staramy się dotknąć naszymi rękami do ziemi albo do kostek. Robimy skłon i trzymamy 5, 4, 3, 2, 1, 0. W górę i skłon do drugiej nogi. 5, 4, 3, 2, 1, 0. W górę i ręce do przodu, skłon do przodu. Trzymamy 5, 4, 3, 2, 1, 0. Łączymy nogi, wyciągamy ręce i te same zasady. Kładziemy ręce na ziemi, na parkiecie, trzymamy 5, 4, 3, 2, 1, 0. Teraz uginamy jedną nogę, ta co z przodu. Pamiętamy, co uginamy do środka i drugą staramy się prostować do tyłu. Kładziemy kolano na ziemi, ręce do boku i trzymamy 5, 4, 3, 2, 1, 0. Teraz druga noga. Tak samo uginamy jedną nogę do przodu, do środka, druga noga idzie do tyłu, kolano na ziemi, ręce na boki i trzymamy 5, 4, 3, 2, 1, 0. Teraz siadamy w siadzie rozkrocznym, czyli jak dacie radę, najszerzej nogi. Wyciągamy ręce i robimy skłon do jednej nogi i trzymamy. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Staramy się dotknąć czołem albo brzuchem do naszej nogi. Kolana proste. Wyciągamy ręce w górę i do drugiej nogi trzymamy. 5, 4, 3, 2, 1, 0. W górę i do środka. I kładziemy się, trzymamy 5, 4, 3, 2, 1, 0. I ostatnie ćwiczenia, łączymy nogi, wyciągamy ręce i robimy skłon do przodu. Kolana proste, trzymamy 5, 4, 3, 2, 1, 0. I tyle.
To był dzisiejszy trening. Zapiszemy ten trening oczywiście, żebyście mogli z niego korzystać. Dajcie znać, czy Wam się podobał. A od